Podczas swoich podróży po Europie, od Londynu po Amsterdam, Benny odkrył inspirację do stworzenia unikalnej kolekcji mody wieczorowej i ślubnej, która ma na celu inspirowanie kobiet na całym świecie. Czerpiąc z dzieł wielkich mistrzów, takich jak Rembrandt, Vermeer czy Botticelli, a także z azjatyckich wpływów z Chin i Japonii, Benny połączył tradycję z nowoczesnością, wykorzystując zaawansowaną technologię A I. Każda suknia w tej kolekcji jest hołdem dla sztuki i piękna, które od wieków fascynują ludzkość. Zastosowanie luksusowych materiałów, takich jak jedwab, koronki i satyna, pozwala na wydobycie elegancji, subtelności i wyjątkowego charakteru każdej kreacji. Te suknie to coś więcej niż tylko ubrania, to prawdziwe dzieła sztuki, które mają moc przekształcenia każdej kobiety w królową jej wyjątkowego dnia. Każda kreacja nawiązuje do renesansowego malarstwa włoskiego, przepychu baroku flamandzkiego oraz subtelności i wyrafinowania sztuki chińskiej i japońskiej. W detalach wzorów można dostrzec inspirację charakterystycznymi motywami roślinnymi, które często występują w sztuce azjatyckiej, czy też eleganckie drapowania tkanin przypominające renesansowe suknie. Każda suknia opowiada swoją historię, historię o sile, pięknie i odwadze bycia sobą. Kolekcja Benniego wciela w życie ideę harmonijnego połączenia przeszłości z teraźniejszością. Klasyczna estetyka spotyka się tu z nowoczesnym designem, tworząc projekty, które mają na celu celebrowanie kobiecego piękna i wyjątkowości. Każda suknia została zaprojektowana tak, aby jej właścicielka mogła poczuć się nie tylko wyjątkowo, ale także stać się częścią tradycji, która przetrwa wieki. Kolekcja ta skłania do refleksji nad tym, co naprawdę ważne, i inspiruje do celebrowania najważniejszych momentów życia. To podróż przez kulturę, sztukę i czas, która pomaga kształtować tożsamość i pozostawia trwałe wrażenie. Zastosowanie pokazu mody w formie obrazów było świadomym wyborem, podkreślającym, że grafika i sztuka wizualna są nie tylko estetycznym, ale także głęboko emocjonalnym środkiem wyrazu. Dzięki obrazom każdy projekt staje się czymś więcej niż tylko zbiorem tkanin i form, przekształca się w opowieść, która rezonuje z widzem na poziomie emocjonalnym i intelektualnym. Grafika pozwala na uchwycenie detali, które często umykają w tradycyjnym pokazie mody, jednocześnie oddając klimat, nastrój i kontekst, w jakim dana kreacja może być odbierana. Prezentując modę poprzez obrazy, przenosimy widza w przestrzeń, gdzie każdy element stroju od faktury materiału po sposób, w jaki światło pada na tkaninę, może być głęboko analizowany i doceniany. Taka forma prezentacji umożliwia również szerszą interpretację, każdy widz może odczytać w obrazach coś innego, co wzbogaca jego odbiór kreacji. Wybór tej metody jest także ukłonem w stronę tradycji artystycznej, gdzie moda i sztuka często się przenikały. Stosując grafikę jako medium, Benny pokazuje, że piękno szat nie ogranicza się jedynie do ich fizycznej formy, ale także do tego, jak są postrzegane i interpretowane przez sztukę.
To podejście pozwala projektować nie tylko ubrania, ale także doświadczenia, które pozostają w pamięci na długo po zakończeniu pokazu.